Siema, z tej strony Wilex, a dzisiaj zagramy w nową gierkę na naszym kanale, czyli Buckshot Roulette. Słyszałem wiele o tej grze, wiem, że też można zagrać to multiplayer i wiem, że też bardzo dużo ogląda tą grę, więc pomyślałem sobie, dlaczego samemu też tego nie spróbować, dlaczego samemu właśnie też to nie zagrać, więc mi się wydaje, że wam się bardzo spodoba ta gra. Powiem szczerze, że ja sam spróbowałem zagrać tą gierkę. Jest ona dosyć ciekawa i trzeba dobrze ogarniać, co czym jest. Ale tak też nadmienię, że sponsorem tego odcinka jest serwer Trawisja. Serwer Discord do promowania ludzi, którzy poszukują zagubionych duszyczek do pisania wspólnych przeróżnych fabuł. Można powiedzieć, że działa on jak Wattpad, aczkolwiek tutaj możecie to robić z drugim człowiekiem. Posiada serwer przyjazną, wręcz rodzinną atmosferę, a link do serwera znajdziecie poniżej w opisie filmu. A przynajmniej się postaram, żeby tak to było. Bo ostatnio YouTube troszeczkę mi przeszkadza, jeśli chodzi o wstawianie jakichkolwiek linków. Mam nadzieję, że to akurat szybko zostanie naprawione, więc mam nadzieję, że też będziecie mieli normalnie ten link. Link, bo tak jak mówię, będziecie mieli podany w opisie poniżej, a my co? Zaczynamy grę. Zaczynamy single player. Jak będziecie chcieli obejrzeć grę multiplayer, to mówcie śmiało. Ja wtedy akurat zawołam swoją paczkę i zagramy. Tak, mamy tutaj też akurat z tego co wiem kapsułki po to, żeby grać w nieskończoność, ale. Wy jeszcze nie widzieliście, jak ja w to gram na początek, więc gramy bez tego. Po prostu gra, jak ją dawałem w łapy, po prostu musiałem raz zagrać. Musimy się podpisać. A jak się podpisujemy? Oczywiście, że to jest swoim nickiem, nie? Wilex. Czekaj, to jest ta dziwna klawiatura. Wilex. Dokładnie. No i zaczynamy zabawę. Okej, jeden cały i dwa blanki. To się wsadzi w losowej kolejności, no to jest wiadome. No i co? A wiecie co? Pewnie. Uff. Dobra, to są 50-50. Dobra, w dealera. O nie. O nie, już złamałem, już złamałem. Papa. Au. Careful now. No, wiem. Oj, oj. Trzy całe, dwa blanki.
Ukryta sekwencja. No, ciekawe, no. Dobra, to nie ma co. Strzelamy po prostu. Okej. I już przegraliśmy w pierwszej rundzie. Dobrze, że dla ciebie, że zostałeś tutaj jeszcze. Wstawaj. Noc jest jeszcze młoda. Powiem wam, że ten ekran widzę <laughs> pierwszy raz. A, i straciliśmy tą kapsułkę. Okej, czyli muszę to <laughs> jeszcze raz przejść, jakby nawet chociażby chciał to zagrać. Jezu, jaka wtopa na start. Tak nie miałem. Welcome back. Okej. Mam nadzieję, że mi OBS znowu nie zrąbie, jeśli chodzi o mikrofon. I że będzie akurat mnie dobrze słychać. Ale zobaczymy. Dobra. Znowu we mnie. Blank. No wy wiecie... Aha. Careful now, no. Na pewno. Ja może będę na ośle po prostu w niego strzelał, co? Kuźwa, gram poza odcinkiem to jest dobrze. A jak gram podczas odcinka, to oczywiście wychodzi mi źle. A gościu. Dostajesz kulkę. No. Oj, w końcu się wkurzył. No. Nie. Uff. Ja powiem, że to jest stresujące, tak nie wiesz, czy to akurat oberwiesz, czy nie oberwiesz. Aha. Oto w takim razie przegrałem, bo blanki poszły. Dwa. Ja pierwszego poziomu nie przejdę. Za pierwszego etapu w sumie. Dobra, do 3 razy sztuka. Do 3 razy sztuka. Musi się udać w końcu. Jakiś zadowolony kuźwa. Kuźwa to nie przekleństwo.
Że cały czas będzie 2 na 1, tak? Dobra, teraz znowu będę ja. Trudno, walę w siebie. Bo są dwa blanki. Nie. O właśnie. I teraz proszę strzelić całym w niego. To jest 50-50, dawaj. No. W końcu dobrze idzie. 3 na 2. I teraz wszystko walimy w niego. Dawaj. Dobra, jeden blank poszedł, zostały 3 pełne i blank. No i dostałem web. Czyli 2 pełne i blank. To teraz w niego strzel, nie dawaj mi blanka. No wiecie wy co? Ej, no kurde, ja nie przejdę pierwszego etapu, co jest? No, teraz dobrze to rozegrałem. On dostał pierwszy w mordę. Ja nie kumam tego. No, do 4 razy sztuka. Ja tak jeszcze nie miałem. No witam, witam, kurde, gościu, weź ty w końcu pozwól mi przejść przez pierwszy etap chociaż. Wszystko walę w niego. Wszystko jak leci, walę w niego. Nieważne, że są teraz dwa blanki. Wszystko walę w niego. Mam dość. O, no i dobrze, bo bym dostał znowu łeb. I tym blankiem nic nie zrobisz, nie? Teraz dalej wszystko walimy w niego. Niech to w końcu kurde przejdzie. 3, 1 blank.
O Boże. <laughs> O kurde. Okej. Nie spodziewałem się, że sam w siebie strzeli pełnym. Chcemy to troszeczkę bardziej interesujące. I tutaj się zaczynają przedmioty. Po dwa przedmioty. Okej. Więcej przedmiotów z każdym później. Okej, mamy lupę i piwko. Cztery życia. Okej, 50-50. On co ma? Lupę i kajdanki widzę. Dobra, to podejrzymy. Blank. To w takim razie blanka strzelamy w siebie. I strzelamy pełnym w niego. Takim sposobem przeskipujemy rundę i będziemy mieli więcej przedmiotów. Psy. O! Walczył z Bogiem. Okej. 2 na 2. I znowu 50-50. Dobra. Ale jak na razie to nic nie zrobimy, nic więcej, oprócz tego, że wypijemy piwko. Okej, jest. Są dwa całe i jeden blank. Można zaryzykować. O właśnie, teraz jest znowu 50-50. Oho. No i dostanę w łeb. Że się odleczę, no nie. Papa. Okej, a mamy remis. Zaraz nie będzie remisu, bo będę miał cygaretki do użycia. Kajdanki już zdjęte, więc fajnie. I zobaczmy, co tutaj będzie. Kolejne cygaretki, kajdanki, to się przyda. Ile? 3 na 2. Okej. Też mam dwa cygaretki. O. A, dobra, ale wiecie co, to zrobimy tak. Masz tutaj kajdanki. Skoro jest 2 na 2, to nie ma co ryzykować.
2 na 1. Ok. Weźmy też sobie te cygarety, żeby sobie zwiększyć HP. I skoro jest 2 na 1, to powinien dostać. Właśnie. Teraz jest 50-50. Oczywiście na mnie teraz tego użyję. Ok, jeszcze się leczy. Podwójnie się leczy. Ok, czyli zaczynamy zabawę od nowa. Dlaczego jak mnie on uderzy, trafi, to mam jeszcze jedno życie. No i mnie raczej trafi, bo jestem zakuty. No właśnie. Dobra, zobaczę co dalej. Znowu kajdanki. I piła. 3 na 3, ok. Kajdanki i lupę. Lupa by mi się przydała. Dobra. Dałem mu kajdanki od razu. Teraz tak, jeden taki ostrzegawczy można powiedzieć. 3 na 2. Okej, zróbmy z tym nożem, trudno, spróbujemy. I teraz go trap. O właśnie. I zabrałem mu 2 HP. Teraz dalej jest 50-50, jeśli chodzi o amunicję. Okej. 2 na 1. Okej, zostały same całe. Au. To już? Nie, aha. Okej. Idziemy łeb w łeb. Dobra, pokażcie mi, co teraz dostaniemy. Znowu piłę i piwo. Dobra. Lupę i cygarety. O Jezu! 5 na 2. Dobra. Weź piwo. Rzut cały. Czyli 4 na 2. Trudno. Próbujemy. Teraz albo nigdy. Pięknie.
I ostatnia runda. Śmierć i życie. Final Showdown. Jest więcej tych wibratorów. Teraz zatańczymy ty i ja na krańcu śmierci. To się bawimy, nie? Po 4 itemy. Okej. Kety, lupa, lupa, kety. Okej. Ma to samo. Po 6 żyć, 2 blanki, jeden cały. Okej. Zobaczmy. Cały. I dobra. A miałem ochotę bez sprawdzania lupą strzelić w siebie, nie? No, coś zmanował gościu. Cykę to sobie weź, będziesz miał mniej HP. No i dobra, kolejna rundka. Dawaj. Co dostaniemy? Piła przyda się. Kolejna lupa przyda się. Piwo już tak mniej i kolejna lupa. Okej, dużo lup mamy, więc fajnie. Ile on ma pił? I 4 na 4, dobra. Dobra, to skoro mamy tyle lup, wykorzystajmy je. To jest blank. Okay. Weźmiemy na siebie. Będą 4 całe i 3 blanki. Weźmy jeszcze raz lupę. Teraz jest cały. Teraz cały weźmiemy, wykorzystamy, żeby strzelić w niego. I zrobimy tak, że będzie 3 na 3. Dajemy i strzelamy. Okay, bierze lupę. Zobaczmy, co on będzie miał. Jeśli będzie miał cały, to użyje pewnie na mnie piły. Niech sobie manuje, niech sobie manuje. Ja jeszcze mam HP w razie czego, więc będzie dobrze. No i właśnie, strzela we mnie. Czyli będą 2 całe i 3 blanki, ok.
To zrobimy tak, żeby się szybciej skończyła runda. Weźmiemy piwko. Ok, jest 2 na 2. Wykorzystajmy tutaj. Teraz lupa. Blank. Czyli będą dwa całe i jeden blank. Ja? To nie ma co. Strzelamy w niego. O nie. No debil. No debil. Przecież on mi dał darmowe teraz punkty tak naprawdę. No zobaczcie, co będzie dalej, bo on dalej ma piły i tego się właśnie obawiam, że on ma właśnie te piły. Po co mi tyle piw? 3 na 2, okej. Teraz trzeba może rozegrać. Zróbmy tak, że weźmy, przeskipujmy trochę. Jest 3 na 1. Dobra, zrobimy tak. Kajdanki. I użyjemy piły. Oby był cały. Mam 75% szans na to, że będzie cały. Dajemy. Pięknie. Zostały dwa całe, jeden blank tylko, tak? Czy jestem gotowy? Na co? Co to już będzie po nim? Ja nie pamiętam, ja ostatnim razem grałem. Trochę to temu. Okej, jest teraz 50-50 z tego co wiem. I lipa. Dobra, ja sobie wiemy, no. A i weź fajki, żeby się odleczyć, dobra. A, i on się nie odleczy. No dobra, ale to zaraz będzie po gościu, tylko trzeba to dobrze rozegrać, żeby zaraz mnie nie udupił.
Tak, raczej z tym nie powinno być problemu. 4 na 2. Teraz wychodzić tylko, gdzie będzie cały i strzelić w niego z... właśnie, z piłą. A w sumie też weźmiemy go, zakajdankujemy, dlaczego nie? Tak, tak for lols. I adios, compadre. I mamy główną nagrodę. Money, money, money. I wzięliśmy także broń, dlaczego nie? Gratulacje, Wilex. Dobra, ile razy żeśmy strzelili? 27 razy. Ile zostało wykorzystanych amunicji? 54. Ile zostało drzwi kopniętych? 8 razy? Nie, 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 nie. Ja kopnąłem drzwi 4 razy. Drzwi kopnąłem 4 razy. Więc nie. Chyba że to są liczone te podwójne drzwi, czyli pierwsze jak ja wychodzę i drugie jak ja wchodzę do niego. To okej, to może i tak. Spalone cygarety czy papierosy 4. Mililitry wypitego piwa. Prawie, prawie 2 litry wypite. I zarobiona kasa 58 150. Czy to dużo, czy to mało? Nie wiem. Ale to co? W takim razie dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że taki krótki materiał Wam się spodobał. Jeśli będziecie chcieli, żebym zagrał jeszcze z innymi, albo zagrał właśnie w tryb nieskończony, to powiedzcie, ile mam zagrać takich rund. Czy mam grać przykładowo dopóki nie padnę. Bo też akurat jestem tylko ciekaw, jak to by wyszło. Ja co? Dziękuję Wam za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie. Zostawcie po sobie jakieś ciekawe komentarze. Jeśli dotrwaliście do teraz, to napiszcie młode wilczki. Przynajmniej będę wiedział, że żeście oglądali. Ja co? Kończę. Na razie.